Cześć, tu Ola i dzisiaj sobie porozmawiamy o tym owocu i też je przekroimy i je spróbujemy. Nie, bez sensu. Hej, tu Ola z Zielone Koktajle i dzisiaj opowiemy o tym owocu, nie każdym znanym. E, to jest owoc, na który, e, ma, który ma wiele nazw. E, my mówimy na to kaki, ale jest to także persymona czy szaron. I tak, e, ten owoc bardzo przypomina pomidora, e, ale tylko z wyglądu. Z-, ze smaku jest zupełnie inny, bo ze smaku smakuje jak kaki. E, ale dzisiaj je, no, trudno mi to nazwać.
To znaczy jak? Jest słodkie, smaczne.
Jest słodkie, aha, i ma konsystencję galar-, galaretowatą, ale to dopiero gdy dojrzeje. E, ja na przykład nie lubię takiej galaretowatej konsystencji, dlatego ja lubię takie niedojrzałe i ona ma takie, taką teraz konsystencję jak jabłko. Nawet do szkoły sobie biorę takie kaki albo kilka kaki i jem jak jabłko po prostu. Ze skórką można jeść, albo można też jeść bez skórki. E, to naprawdę też nie ma różnicy. E, ta skórka niczemu nie przeszkadza. Ale sobie teraz je przekroimy i zobaczymy, jak wygląda w środku i spróbujemy. Ten owoc nie ma żadnego ogryzka. Jak zjemy, to zostaje nam tylko to, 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 to co jest zielone. Bo to można jeść całe jeść dotąd, naprawdę. Nawet to można zjeść, to, to nie przeszkadza. To jest po prostu cały owoc. I tak, yy, w tym owocu rzadko są pestki. Raz na ludzki rok. Naprawdę bardzo, bardzo rzadko są tutaj pestki. Tak samo właśnie, y, ogryzki, je się właśnie to całe, ten cały owoc. I tak, przekrajamy. Y, ja zazwyczaj przekrajam w ten sposób, że odkrajam sobie tą część, dlatego my też tak zrobimy. Odkrajam sobie i jak widać nie ma tutaj nic i to od razu można całe jeść. Tylko to wyrzu-, y, wyrzucamy.
Przekrój na pół może.
Przekrajamy na pół. Tak wygląda. I jest bardzo, bardzo, bardzo dobry w smaku. Bardzo dobry. I tą część właśnie można jeść. Nie przeszkadza to w ogóle. Dobra, tak wygląda właśnie kaki od zewnątrz i od wewnątrz. Bardzo dobre. Kaki, ten owoc, możecie kupić wszędzie. Teraz jest bardzo na niego właśnie sezon. Znajdziecie na przykład w Lidlu, w Biedronce czy innych właśnie marketach, bo jest to właśnie bardzo popularny też owoc i jest bardzo dobry. I tak, zapomniałam wam powiedzieć, ale on jest, on pochodzi z Azji i z Ameryki. Lubisz kaki?
Tak.
Po-, a kto bardzo lubi kaki? Kto lubi kaki?
Powiedz kaki.
Powiedz. Powiedz kaki. Powiedz kaki.
Kaki.